Smutna Baba Jaga. Dom na kurzej łapce, skrzypi krzywa furtka. Przed domem na ławce Baba Jaga smutna. Nikt nie lubi Baby Jagi ani krztyny. Nikt do baby nie przychodzi w odwiedziny. Nikt dzień dobry jej nie powie, gdy ją spotka. Nikt się nigdy nie zatrzyma u jej płotka. Baba Jaga martwi się i smuci.
Ja już nie chcę z wszystkimi się kłócić. Czy są może takie czary albo zioła, żebym miła się zrobiła i wesoła?
A zza chmury wyszło słońce jesienne. Myśli baba.
Teraz się zdrzemnę.
I zasypia. I sen ma taki, że do furtki stukają pierwszaki.
Baba Jago, wpuść nas do domu. My ci chcemy w ogródku pomóc. Wyrzucimy śmiecie i chwasty, nasadzimy tu chryzantem strzępiastych.
Baba Jaga się śmieje i śpiewa i konewką grządki podlewa. Już gotowe i wszyscy po pracy polecieli na łopatach na spacer.